Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Nie było mnie trochę, tylko trochę. I dzisiaj nagrywam mapę Jajko. Jajko, dosłownie jajko. Tu widać nawet jajko, bardzo fajne partikle, jajeczko. Możemy sobie teraz kliknąć fabułę. Władimir to taki se chłop, co mieszka gdzieś w lesie, należy do sekty, małej grupki religijnej, w której tradycją jest zjedzanie jednego kurczaka rocznie. No ogółem już macie taką krótką fabułkę. Informacje nas nie interesują, można od razu klikać start, chodź Mixal.
Poczekaj chwilę. O dobra. Ciągle jakieś mam milisekundy w rogu. Dobra, mało ważne. I
Dobra, od razu możemy kliknąć start.
O, mapa orgi.
O, mapa oryginał. Boże, to jest takie, o cholera, jaka ta kanapa niewygodna. No, z betonu. <laughs> Muszę w końcu wyremontować sypialnię. Nie wiem, czy ja mam to czytać, czy nie, nie wiem, jak dla was będzie lepiej.
Tak, czytaj.
Włodek. Może sprawdzę, co u mojego jajka, ale jak to co u jajka? No zobaczmy. O, telewizor.
Znaczy, o, telewizor.
Tu mamy takie coś. O! Łazienka, kran nawet. Szybki przegląd. Tu trochę podziurawione. No, co ja takie lawę, dobra. To nienormalna kuchnia, w której jest lawa.
Nie wiem, ciekawe, czy ktoś zauważył, że każdy film fabularny jest ze mną. Mapa. Każda mapa jest ze mną.
To jest druga mapa na tym kanale, chłopie.
Trzecia.
Jak to trzecia?
No, a widzisz.
O!
Tobie odpaliło cutscenkę. Fajnie.
Mi nie odpaliło cutscenkę, popatrz się do góry.
<laughs> O kurde.
Dobra, idziemy. O!
O.
To jest ten Włodek?
No.
Jajeczko. Chyba nic się nie zmieniło. On sobie odchodzi. Chwila.
<laughs> Jak się odwraca.
Czy to jajko się poruszyło? Dobra, nie...
Im więcej ptaków się zabije, im więcej płotków się zwali i klocków, to tym większe punkty, tym więcej punktów. Ten wygrywa. I co się dzieje w mózgu takiego chłopczyka?
Dlaczego mam takiego pecha?
Dlaczego mam takiego pecha? No jeżeli mówisz, że ja czytał, to ty sobie czytaj, jeżeli chcesz. Czemu akurat mi się.
Nie, ty czytaj.
No to nie czytaj, jeżeli ja mam czytać, albo w ogóle możemy nie czytać. O Boże!
Ja tu widzę więcej. Ja tu widzę 4.
A bo to coś tu pisało, a ja nie czytałem teraz. Włodek. Ech, może znajdę kogoś, kto będzie drugiego... No, kto pozbędzie się drugiego kurczaka, no. Dobra. Musimy pojechać do miasta, z tego co rozumiem.
O!
Ale słodkie. Kurczak za darmo? Bierę, bierę.
Bierę. Najlepiej takim sosikiem, taki z grilla.
Albo jajka sadzone.
Smażony. Smaży się kuraka.
No można smażyć, ale jajka sadzone też dobre.
Czekaj, gdzie musimy pójść?
Do miasta.
Druga droga jest tu prowadzi, więc myślę, że tu. Tu jest jakaś drabina, jakieś takie rzeczy. Przynajmniej tak myślę, że to będzie tędy.
Ale mi miga ekran.
O!
Też tak miałeś?
Jest! Nie.
Też, bo mi migał ekran normalnie. O, widzę jak idzie.
O, jakie piękne drzewo.
Ładne są te.
O, jak się obróciło. Trudno uwierzyć, nawet bezludnie. O, na bezludziu żabka jest. Zajrzę, może mają... Co mają?
LL.
Lody ekipy, lody ekipy, lody ekipy! Idziemy, idziemy! Napaduj lodów ekipy, szybko, szybko, szybko! To jest włam! To jest włam!
I o.
Lody ekipy, lody ekipy! Dobra.
Co tam? Mleko.
Piczko. Oblak? Co to jest oblak?
Ale parówki na grillu. Znowu F5.
Przepraszam bardzo.
O, tak.
To...
Ale słyszę dźwięki.
Lody ekipy poproszę! Aha.
A to słyszysz?
I są dźwięki w grze?
Tak. Proszę wyjść. Ja to słyszę dźwięki normalnie. Jak on mówi. Chodź, nie chcę mi się łazić.
No ale no...
O, idź.
Aha. Idziemy.
A wejdź może w te drzewo tam, gdzie ma takie drzwi.
A to ma drzwi?
No.
Gdzie?
No takie coś.
A.
Taka muzyka.
Ej, tu jest dźwięk.
Ja miał dzisiaj
O! Trochę mu ręce. O. Jest tu kto? O, co tu się dzieje?
Witaj, jestem Merlin, osiedlowy czarodziej.
O. Ale rzeczywiście są dźwięki.
Wiem, po co tu jesteś. Powiedział mi to mój szklany sześcian. A więc.
To był troll.
To ty?
Grubo. Nie, to był troll. To tak w Minecrafcie było. <laughs> Ja też się zastanawiałem.
W Minecrafcie tak było?
Tak! I się zastanawiałem, że to był troll. Wchodzę i nic się nie dzieje.
Czyli... Sami dali dźwięki Discorda?
<laughs> Tak.
Nie.
Idę tu.
Ja tu idę. A, bo ci się nie da.
Skrzynia zamknięta. O! O! Nie wierzę.
Ech. Gdzie ty poszedłeś?
Zobaczymy, co jest w tej skrzyni.
Gdzie ty polazłeś?
Nie wierzę.
Gdzie ty jesteś?
Czy to lody ekipy?
A co?
Zobaczymy, co jest w tej skrzyni. O, znowu, bo to samo, nie wierzę. No ty masz to samo.
Aha.
Czy to...
<laughs> Pani!
Lody ekipy!
<laughs> O!
Dobra, chodź. Lod ekipy.
Panie, jak ja pierwszy raz miałem lody ekipy, to się też tak cieszyłem.
Jaka pałka. No.
Ten, co pływa po ziemi. Dobra, chodź. Oj. Co za...
O, wyszedł jakiś krasnolud. Rick! Rick!
Jaki Rick?
Ej, kurwa, co jest, Morty?
Co?
Skończyłem.
Co?
To był Rick.
A co on powiedział?
Dobrze, więc...
No, szuka Mortiego.
Co?
<laughs> Dobra mapa.
No. Co się tu odwala?
Kto to?
Ech, moi najwięksi wrogowie.
Czyli.
Chrześcijanie.
<laughs> No kurde.
Aha.
Sądzą, że moja magia pochodzi od szatana.
<laughs> Co za mapa.
Nie. Pomóż mi z nimi, a ja pomogę tobie.
Szkoda, że nic nie widzę.
A, i masz ten miecz.
Może ci się przydać.
Co?
Słyszałeś co?
Co?
<laughs> Słyszałeś to?
Co to za dzieciak powiedział?
Wydaje ci się.
Nie <laughs> wiem. Nic nie widzę.
Weź co?
O!
Co to za ludzie?
Halo, sprzedawców to jest kilku. To jest sprzedawcy chyba.
Lodów ekipy.
Mapa o lodach ekipy. F5 muszę mieć odpalone.
O, tylko... Aha, dobra.
Każda magia pochodzi od szatana.
Co?
Spalimy go za nią na stosie!
Co?
Le! C!
Na sztosie, Boże, sztosie. Sztosie.
Posłuchaj, jeśli oddasz go w nasze ręce, sami ci pomożemy. Zgadzasz się?
Nie zgadzamy się.
Weź się zgódź.
W takim razie również umrzesz!
Sprzedawcy mnie gonią, czekaj. Uciekam.
A czemu nie mam miecza?
A i
Nas pokonałeś, ale go nie pokonasz!
Co?
co to był księdza?
Kogo?
To <laughs> księdza? O kurde!
O! Zeus przyszedł. Ojoj.
O!
Zeus.
Przecież to jest papież chyba.
O!
A ksiądz proboszcz! Proboszcz mnie goni! Proboszcze mnie gonią!
Ile one HP zadają?
<laughs> Proboszcze!
Zgadza się zbudował, to pobije.
<laughs> Proboszcz, idź stąd! Proboszcz mnie bije z laski!
Ale...
<laughs>
A nie, da się. O!
Wybuch. Kolejny. Level up, zlevelował. Bo cię bije teraz. Wbił kolejną rangę.
Ale co jest? O co chodzi w tej mapie w ogóle? Go zabić.
<laughs> Jak to brzmi?
Do domu.
<laughs> Co jest?
Co?
Twoje uszy.
O! Ty! W CS-a chyba gramy jednak. <laughs> Co? Czemu nie słyszę swojego głosu?
Bo siebie nie słychać.
Czy ja ten...
Czytać, czytaj.
Możemy zbadać... Daj mi chwilę odpocząć od czytania, okej? Sobota jest.
Dobra.
Jeszcze wczoraj musiałem czytać cały podręcznik.
Jesteśmy teraz półprzezroczyści, żeby nie przeszkadzać sobie w cutscenkach.
O, no to dobrze. No co to? Co tu się dzieje, co?
<laughs>
<laughs>
Ani drgnij.
Nie.
Doomslayer.
Proszę przejść do mojego domu. <laughs> Co? A porozmawiam.
Muzyka. Aha, a w takim razie zapraszam na obiad. <laughs>
<laughs> Co się tu odwala? O Boże.
Więc czemu przyszedłeś?
A few moments
Zobaczę.
Aha.
later.
<laughs> Taka.
Uno! Ktoś musiał go wyłączyć.
Nie bij mnie.
Ja to zrobiłem, co?
Czemu wszyscy łażą z Shrek?
Shrek!
Stary znajomy.
Ano.
Ano.
<laughs> Co? Usta. <laughs> Bo mam to, co to jest?
Cebula.
Cebula. 1, 2. O nie.
Użył cebuli.
<laughs> Cebula.
O kurde!
On się na mnie popatrzył.
A! To Shrek.
Językowy stanie. Stojak. Ja nie mam. Nie mam stojaka. Czyli jesteś nieszkodliwy. Mogę zrobić to, co tylko zachcę. Ale nie. Skoro ostatniej chwili mojego życia mogę ci wytłumaczyć, jak działa mój stojak. Mój stojak pozwala poruszać się szybko, tak szybko, jak tylko ludzkość nie zauważyła. Dlatego zdążyłem zaatakować nim wielką kartę. Ale... Czekaj! Bo muzyka się włączyła.
No.
Ty robisz to wszystko, bo zabrałem ci kapustę? Nawet nie wiesz, jakiego miałem na niego smaka.
Ej mnie.
Na nią może. Wiesz, że możesz po prostu iść do sklepu i kupić drugą.
Aha, on milczy. Czemu ja o tym nie pomyślałem? A, ja nas tylko po prostu odpuści? Kolega nawet nie wiesz, jak mi pomagałeś. Dobra, ja będę spadał. Nara. Nara, Shrek. O, zniknął. To,
Ten gościu tam dalej leży.
No.
Też widzisz taki dziwny biały pasek?
<laughs> Ej, ty chyba przeżył jednak. Tak może być.
A też widzisz taki biały kwadrat?
Nie.
Pod sobą.
Nie.
Patrzysz w dół. Mhm.
Sobie inny stojak. Najpierw wskazujesz do portalu kurczak. Co? Co się odwala?
Miga mi wszystko.
Przerwa na reklamy.
O, witam. Moje imię brzmi Ksofi.
Co?
I jestem tutaj, żeby pokazać ci coś naprawdę niesamowitego. To za kulisami. Zaufajcie mi, że to jest najlepsza rzecz do doświadczenia i że poznam zaraz kolejną osobę, która tego doświadczy. Ciebie. Czy wiesz, co możesz osiągnąć z tym arcydziełem? Poznawać nowych ludzi, rozwiązywać zagadki tak dobre, że aż złe. Pozwól, że zadam ci pytanie. Czy jesteś gotów zagrać w ten dar od Boga kosztem straconego czasu? <laughs> Żartowałem.
<laughs> Co to było, grubo?
Co? <laughs> Nie wiem.
Nic. O.
Oj, jak dobrze odzyskałem głos. Odzyskaj, Boże. Jaka reklama.
<laughs> Reklama była dobra.
No.
Grubo, widzę cię.
Coś w kurniku, do kogoś chcę coś zadzwonić.
Grubo, widzisz mnie?
Widzę, brek. Idziemy do kurnika. O.
Tak?
Dzień dobry, mam taki mały problem z kurczykami. Mógłbym pan tu przyjechać?
Już lecę.
Aha. <laughs> Już lecę. O, dziękuję bardzo.
Stój! Jesteś aresztowany za atak na księży.
To jest Iron Man.
O nie, nie nam się tak łatwo. Ale...
Radzę ci się poddać.
<laughs> Będę walczyć.
W takim razie szykuj się na kontratak.
Widzisz cutscenkę? Ty masz cutscenkę jakąś?
Tak, leci! Leci! Nie! Nie!
A ty mnie widzisz?
Jaki slow... Tak, jaki slow motion!
A ja sobie tu łażę w tym.
Nie, nie przerwa cutscenki. O, drzewo. Shrek! <laughs> Przyjdź na herbatkę.
A bo on ma slow motion, bo on umie szybko chodzić. Następnie przeciwnika podstawowego, znajdę ci coś lepszego. Co to? Co tu się dzieje? To nie, to nie, to nie. Zdecydowanie nie. <laughs> To się ma. Nie ma za co. A, jeszcze to. Co? A. Co ty, Mixel, tu kładziesz?
<laughs> Co?
<laughs> Co ty położyłeś?
<laughs> Co? Ja nie wiem, co to jest.
Bo mam cutscenkę.
Jakim cudem nie trafiłem?
Wiem, ja to łażę. O, ciemno.
Co jest? O! O nie! Gdzie on?
Ała! Ja tak jakby tym nieśmiertelny, bo mi się nie załadowało to.
Ale musisz do niego Do niego musisz strzelać z łuku.
I nie mam takiego.
To sobie weź.
Dobra.
Among Us! Among Us! Zostałem dokonany Among Us! O!
<laughs> Kurde. Ta mapa jest chora.
No.
Ale to na Among Us. Among Us.
Sus trochę.
Uf, udało się. I ta muzyczka.
Idę trójzęby powbijany przez ciebie.
<laughs> Chodź, kurko, zbiorę cię do lodówki.
Chodź.
Co?
Jak za lodu... Co?
<laughs> Jakie lodówki? Jaka muzyka. Tu.
No nie. O Boże. Chwila przerwy przynajmniej. O nie, co jest? Nie! Jest, co się już tu odwala?
<laughs>
Masz to opóźnione chyba.
Czemu?
Creepery słyszę.
<laughs> Ja nic nie widzę.
Też. Jajco. Cel osiągnięty. O!
Ty, ty, ty. O, koniec.
O Boże. Among Us! Daj mi Among Usa! Daj mi Among Usa, synek.
Tu, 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 tu. A bo są ich zdjęcia, patrz tu, patrz to.
Among Us. A!
Jakiś gościu.
Dobra.
Tu, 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 tu. Dobra mapka, 10 na 10.
No, dobra, będzie dobra mapka. Jak tylko z góry na nią mogę zobaczyć. Halo? O. Wylatujemy, pyk. I sprawdzamy.
Tu, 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 du, du. Tu, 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 ru, ru.
Tu jest coś, nie wiem co. I tu jest to. Czyli w sumie nie jakoś dużo wbudowane, ale bardzo pomysłowo i bardzo fajnie. Poczekaj, mi się wydaje, że gdzieś była jeszcze ta sala,
Jaka sala?
w której byliśmy ukryci. A tu jest to sala z drewnem. O, no i tutaj mamy to. No to coś.
To.
Czekaj, to pisze?
No.
Metro by Czarnek, a tak na serio nie.
Gdzie ten portal przenosi? Ja do tego portalu wchodzę. Ja też w netherze.
A tu jest lobby chyba.
<laughs> Tam nic nie ma.
A tu było na jakąś cutscenkę, wiem na jaką w sumie. Dobra, no to dziękujemy za oglądanie i siema. Chyba siema ten. No, no, no.
No.
No. No.
No. Na razie.
No. No, nara.